Musisz uważnie przesłuchać te wideo, musisz uważnie obejrzeć te wideo, które może naprawdę zmienić twoje życie. Rozwalę niczym szklankę o beton narrację tumanów, którzy wkręcają Polakom jedną wielką głupotę, która może zniszczyć niejedno życie. Szanowni Państwo, w Polsce się wpaja antyekonomię i antygospodarność, antyfinanse i antyinwestycyjność, antybiznes, antypieniądz. Szanowni Państwo, wpaja się nam dalej, że dywersyfikacja ryzyka jest zła. Szanowni Państwo, są ludzie, którzy jak matoły ostatnie, nie rozumiejąc polskiego systemu ekonomiczno-finansowego, finansowo-gospodarczego, wpajają, że przecenione aktywa są dobre. Szanowni Państwo, zakładając biznes, posiadając fabrykę, posiadając pewnego rodzaju produkcję, fabrykę, firmę, która produkuje ci milion zysku dla ciebie jako prezesa czy dyrektora spółki, milion zysku brutto, oznacza, że gdybyś chciał mieć milion zysku brutto w nieruchomościach, w nieruchomościach musiałbyś mieć dwanaście milionów zysku z tych nieruchomości brutto rocznie. Co to oznacza? Jeżeli założymy, że jedna kawalerka na czysto, brutto, z podatkami, prawda, na czysto po odliczeniu kosztów daje tysiąc złotych minus podatek, czyli dwanaście milionów złotych minus podatek, tak jak w przypadku tej firmy. Trzeba by było, szanowni Państwo, podzielić dwanaście milionów złotych zysku z fabryki, z produkcji, z firmy, podzielić na tysiąc złotych zysku jednej kawalerki. I to oznacza, że aby mieć dwanaście milionów złotych zysku brutto do wypłaty minus podatek, trzeba byłoby posiadać tysiąc kawalerek tu, i każda z tych kawalerek musiałaby być wynajęta każdego miesiąca. Każdego miesiąca roku musiałbyś mieć wynajętych tysiąc kawalerek. Całe obłożenie twoich wszystkich kawalerek musiałoby wynosić tysiąc rocznie każdego miesiąca i dnia i dopiero przez cały rok po odjęciu wszystkich kosztów dopiero uzyskałbyś dwanaście milionów złotych. Jeżeli ktoś mi mówi, jeżeli ktoś mi mówi, że nieruchomości są tylko i wyłącznie jakimś takim celem do bogactwa, albo w ogóle są tylko celem do bogactwa, że to jest najlepsze. Nie, to jest nieprawda. To ciągle próbuję wytłumaczyć przez dwie dekady, że celem do bogacenia się nie są nieruchomości, czy też tylko biznes, czy też zbieranie pieniędzy w pieniądzach na koncie w banku. Nie. Pieniądz, celem do...
Drogą do bogactwa jest być człowiekiem przedsiębiorczym. Zrozummy to. Tak, jeżeli masz fabrykę i ta fabryka generuje ci y, zysk milion złotych brutto, to możesz tą nadwyżkę inwestować. Inwestować w nieruchomości, inwestować w złoto, inwestować w giełdę, w akcje, co tam sobie chcesz. Ale wmawiać Polakom, że przecenione aktywa, przecenione aktywa są dobrym sposobem na bogactwo i najlepiej wydawać na nie wszystkie pieniądze, to jest skrajna głupota. Zrozummy to. Jedna fabryka. Wystarczy mieć fabrykę, która generuje ci milion złotych zysku dla ciebie, minus podatek. To jest tyle samo, jak posiadać tysiąc nieruchomości, które są obłożone. Które są obłożone i zarabiasz z każdej tysiąc złotych na czysto. To jest dwanaście milionów złotych. Ale dobrze wiemy, jak to jest z nieruchomościami, że jeżeli masz tysiąc nieruchomości, no to góra będziesz mieć wyjęty, wynajętych siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt procent, jak jesteś dobry. Ale zastanów się, co jest łatwiej prowadzić? Agencję nieruchomości, w której posiadasz półtora tysiąca nieruchomości, czy też jedną fabrykę? Zastanówmy się, szanowni państwo. Nam się wpaja antyekonomiczne kocopoły. Polacy zamiast budować biznes, zamiast konkurować na rynku europejskim swoimi sklepami, które generują dużo pieniędzy, fabrykami, produkcją, serwisami, są omamieni przez niestety antygospodarcze, antyekonomiczne, antyinwestycyjne, antyrozwojowe kocopoły. Tak, inwestowanie w nieruchomości jest fajne, to ja o tym ciągle mówię, że gdybym miał wybrać pięćdziesiąt milionów dolarów w pieniądzach, a za te pięćdziesiąt milionów dolarów w sumie mógłbym mieć pięćset nieruchomości albo trzysta nieruchomości o wartości pięćdziesiąt milionów dolarów, to wolałbym nieruchomości. Ze względu na to, że jednak te nieruchomości stoją. Ale to nie oznacza, że gdybym miał na żywca pięćdziesiąt milionów dolarów, to zainwestowałbym w same nieruchomości. To jest jeden wielki kocopoł. Gdybym miał pięćdziesiąt milionów dolarów, to inwestowałbym w różnego rodzaju źródła zysku, w różnego rodzaju dywersyfikacja. Przecież gospodarka, gospodarka nie polega na tym, że wszyscy idziemy rąbać drzewa do lasu, czy wszyscy kładziemy cegły i budujemy domy. Tak samo to się ma do bogactwa. Do bogactwa. Taka jest rzeczywistość, więc odłóżmy, a jak już w ogóle wam wmawiają, wmawiają, że ty masz iść dzisiaj do zagranicznego banku, zaciągnąć milion złotych na kredyt, na czterdziestopięciometrową klitkę, na dziesięć procent kredytu i ogrzewać tą nieruchomość, ultradrogim gazem lub elektryczności ze spółki Skarbu Państwa, płacąc trzy, dwa, nie, cztery, różnie, miesięcznie, w zimę, to już jest jeszcze większy kocopoł. Szanowni Państwo, w danym momencie Polacy wierzą w ekonomiczne, inwestycyjne gusła. Proszę, udostępniajmy ten film. Bądźmy mądrzy, bogaćmy się. Tak, okej, no nieruchomości są dobre, ale też jest dobre złoto, ale są bardzo dobre przecież firmy. Bo po co ci dom, jak nie masz pracy? Po co ci dom, jak nie masz firmy? Pojedziesz tam, gdzie tą pracę będziesz mieć i gdzie będziesz mieć firmę, gdzie możesz się bogacić, gdzie możesz dywersyfikować swoje dochody, swoje inwestycje i zaznawać wolności, a nie niewolnictwa. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce.